Cześć, witajcie w Nanoserwisie na kanale. Dzisiaj taka szybka robótka. Przyszedł do mnie klient. Przyniósł takiego laptopa, zaraz wam pokażę. HPK, dosyć fajnego. O takiego. Staruszek. Co prawda. EliteBook Workstation. Bardzo dobrej jakości sprzęt. Dosyć drogi był kiedyś ten laptop. To jest chyba druga generacja. I siódemka, czy i piątka. Popatrzcie. I piątka to jest vPro na Windowsie 7, aluminiowa obudowa. Spód jest ze stopów magnezów. Ten laptop nie uruchamia się. Klient coś z zasilaczem pomieszał. Dołączał sobie taki zasilacz. 10-amperowy, zdaje się 10,8 ampera zasilacz od Della. A jak wiadomo, zasilacz od Della w środkowym pinie nie ma referencyjnego napięcia, tylko ma po prostu tak zwany wireless communication, czyli wireless pin, przez który odbywa się komunikacja laptopa Dell i rozpoznawanie przez niego z mocy zasilacza. Natomiast jeśli chodzi o laptopy HP, to wygląda inaczej. Tu był jakiś problem z KBC, już sobie poradziłem, tego nie kręciłem. Laptop teraz się uruchamia na moim zasilaczu. I co tu będziemy robić? Laptopa na razie sobie odłożę. Zajmiemy się tym zasilaczem, ponieważ jak widzicie, ta wtyczka tutaj, no dzieło sztuki. Dzieło sztuki hot glue. Została, zobaczcie, rozcięta. Zostało to w środku jakoś tam polutowane i to nie działa. To nie działa. Napięcie tu się pojawia na wewnętrznej tym pinie, tu od środka, na tym okręgu tutaj. A tu mamy masę na zewnątrz. Ale niestety laptop się nie chce ładować i są problemy z włączaniem. Były problemy z włączaniem. Teraz mówię, laptop na moim zasilaczu działa. Co dalej? Rozkręcimy te cztery tu śruby, są pod tymi nóżkami gumowymi. I zamontujemy inny kabel. Inny kabel i zrobimy przeróbkę z Della na mod HP. I pokażę Wam, jak ja to robię. I potem sobie to oczywiście przetestujemy. Na początek co? Spróbujemy się dostać do środka. Tu są takie gumki. Te gumki sobie, o, wydłubię. Jedna, druga. O, jak fajnie się kleją. I tak dalej.
Tutaj są te fajne śrubki, gwiazdki sześcioramienne, torksy, ale one mają ten środkowy pin. Zobaczcie, w środku jest taka wypustka. Do tego trzeba po prostu znaleźć odpowiedni śrubokręt. Nie pamiętam, jak to się nazywa, to jest chyba jakiś standard Philipsa. Piszcie w komentarzach, jak znacie nazwę dokładnie tego standardu. Ok. Muszę wyciągnąć mój komplet śrubokrętów. No i zobaczymy, czy znajdę taką końcówkę. O, proszę, taki zestaw od Chińczyka. Yifeng. Bardzo dobry. Pożyczyłem sobie od kolegi. Tu sobie włożę tą końcóweczkę. Mamy taką końcówkę z, nie wiem, czy to będzie widać, z dziurką. Jedziemy z programem. Odkręcamy te wkręty. Te zasilacze są o tyle fajne, że nie są klejone, że to wszystko jest na wkrętach. Jest tu jakaś opcja serwisowania tego sprzętu. Nie jak w większości przypadków, że to wszystko jest poklejone i potem trzeba kombinować, rozłupywać te zasilacze. A dla mnie to jest istna katorga. Pewnie nie tylko dla mnie. Oczywiście mam tam sposoby na benzynkę, no ale lepiej jak jest to tak rozwiązane. Zobaczmy, zobaczmy, co ten potwór tutaj kryje. Podejrzewam, że jest cały zalany pewnie jakimś silikonem. Czy jest zalana elektronika silikonem? No, częściowo jest. Porządne wykonanie. Tak to wygląda. Ok, musimy to wszystko tutaj wydłubać. Oczywiście jak robicie jakieś modyfikacje zasilacza SMPS, to uważajcie na ten kondensator tutaj po stronie pierwotnej, bo może być na nim odłożony jakiś potencjał. On może być naładowany. Nawet po jednym dniu, po odłączeniu może tu być nawet 300 V. Ale marka prąd nie tyka. My się zajmiemy tą stroną oczywiście wtórną. Ta strona nas interesuje. I chyba się nie obędzie bez tego, bez ściągnięcia tego radiatora. Tego się obawiałem. Nie ma tutaj dojścia. Chyba że wykombinuję coś innego. No zobaczymy. Dobra, słuchajcie. Zdecydowałem się odciąć ten przewód tutaj u samej nasady. Kabelek sobie powędruje gdzie indziej do utylizacji. I zostawiłem tutaj masowy przewód, przewód ID, ten one wire. Ja go całkiem utnę, bo on nam nie będzie potrzebny tutaj. Proszę bardzo. I odetniemy sobie Przewodzik, ten od danych. Tutaj jest w środku, nie wiem czy to widać, PSID. Tu mamy plus, tu mamy minus, tu mamy PSID. Ten środkowy zlikwidowałem. Tu końcówkę tego przewodu pobielę, pobielę końcówkę tego przewodu i zrobimy sobie ogranicznik prądowy do środkowego pina. Tu mam taki kabel przygotowany do pracy z laptopem HP. Popatrzcie, od środkowego pina do dodatniego bieguna wlutowany jest bezpiecznik 330 kOhmów i taki bezpiecznik sobie tutaj wlutujemy. Zrobimy sobie, to znaczy ten kabel wmontujemy sobie tutaj w ten zasilacz, w ten obwód tutaj. Oczywiście przewód masowy do minusa i ten plusowy do plusa. I zaizolujemy sobie to tutaj w środku. Przygotuję sobie to w odpowiedni sposób, może w koszulkę termokruczliwą. Tu widać, że ten kabel jest troszeczkę nadniszczony, to też zaizolujemy. Damy tu koszulkę termo na całości. Praktycznie chyba. Tak zrobimy. Martwi mnie tylko jedna rzecz, ponieważ w tym zasilaczu oryginalnie to okienko na wykończenie tego przewodu jest bardzo duże, a to okienko tutaj od tego kabla jest dosyć małe i nie wiem, czy nie będzie potrzebna jakaś rzeźba. Zobaczcie, jest taki luz. Troszeczkę tu będzie rzeźba, bo chyba to na gorąco tutaj klejem w środku zaleję, żeby ten kabel nie wypadał i żeby nie było tego luzu. Będę musiał o tym klienta poinformować. Ten kabel pochodzi od laptopa Dell 130 W. Myślę, że wystarczy taki kabel. Dobra, to do dzieła. Obudowę sobie odłożę na razie i zajmiemy się tymi naszymi tutaj kabelkami. Ściągniemy izolację może z tego masowego. O, troszeczkę sobie tutaj nareguluję. O, końcóweczka tutaj obdarta. A to plusik widzę, mamy, nam wystaje. To tutaj te końcóweczki pobielimy. I sobie tutaj pokombinujemy coś dalej, żeby to miało ręce i nogi. Coś mnie tutaj kusi. Słuchajcie, z drugiej strony, z innej beczki, żeby od tego starego kabla tą końcówkę, tą oryginalną, od tego delowskiego, wykorzystać do tego kabla. Czyli ten kabel obciąć tutaj A tą końcówkę oryginalną tutaj, żeby się kabel nie wyginał, przełożyć tutaj właśnie. Tylko to będzie wymagało siły i będę musiał to na siłę chyba wykręcić. Żeby nie bawić się w klejenie, żeby to jakoś wyglądało, żeby to miało ręce i nogi. Może uda mi się to poza kadrem jakoś wykręcić i tutaj przewiercę po prostu otwór na przewody. No i może będzie w ten sposób lepiej. Ok, działa. Chyba to wyciągnę. O, proszę bardzo, wyciągnąłem. Teraz usunę tą izolację ze środka i może w ten sposób sobie poradzę. O, trochę pokombinujemy i będzie wyglądało jak oryginał. O, udało mi się, słuchajcie, wydubać resztę tego wszystkiego tutaj. Więc obcinam ten kabelek. To sobie zachowam oczywiście. Przełożymy ten kabel na drugą stronę. Pójdzie to na wcisk. Tutaj jeszcze na gorącym kleju sobie tą przestrzeń wypełnię, żeby kabel nie wychodził. No i super. Bez kombinacji, prawie bez kombinacji. Mamy zachowaną tą końcówkę, która potem nam nie będzie tutaj, będzie nam ten kabel ładnie prowadziła, tak? To jest taka warstwa wizualna, a technicznie to zaraz tutaj ogarniemy sobie naszą przeróbkę. Zajmiemy się na początek naszym kablem. Ściągniemy izolację. Ja większy kawałek dam, żeby był zapas. Mamy trzy żyły w środku. Plus, minus. I ten środkowy oczywiście. Ściągniemy sobie tu kawałeczek izolacji. Niestety cieniutki drucik i ten mój przyrząd, on tak nie do końca chce współpracować, ale tutaj nam się udało. I oczywiście ten środkowy. On jest cieńszy, jak widać. Dobra, teraz w ruch wchodzi, wejdzie nam lutownica. Pobielimy sobie te końcóweczki. Przygotuję termokurczki. Mam nadzieję, że to pójdzie szybko i sprawnie. Zobaczycie na końcu, jaki będzie efekt. Oczywiście zrobimy sobie test naszego zasilacza później. Rezystor sobie odzyskałem. Mam tych rezystorów setki, ale ten rezystor oczywiście jest sprawny. To, że on tam pracował na tym kablu tu wcześniej, to nie znaczy, że go nie można wykorzystać ponownie. Ok, trochę damy sobie pasty. A może tej nie dam, to jest za dobra pasta. Damy Whartona Browna.
Zestaw termokurczek. Mam ich sporo. Takie coś. Mamy dwójeczki, jedyneczki, czwóreczki. Wszystko jest w różnych kolorach. Podłożę sobie kawał kartona. I teraz jak zrobić, żeby ten rezystor tutaj sobie na tym przewodzie był? Może ja go po prostu puszczę od plusa. Tutaj utnę ten kabel. Przylutuję tutaj do tego środkowego pina i cały kabel z rezystorem wrzucę do termokurczki. W ten sposób zrobimy jakby dwa takie bieguny, dodatnie ujemne, a ten trzeci będzie krótszy i będzie schowany tutaj przy tym dodatnim biegunie. Także tak zrobię. Ucinam sobie tutaj. O, powiedzmy tutaj. O kurczę, uciekło mi. Ściągnę sobie tę izolację. Nie wiem, czy to będzie. Może to szczypkami zrobię. Udało się. No i dobra, no czas na pobielenie. Gadka szmatka. A jeszcze nie pobieliłem kabli nawet. Trochę topnika. Tutaj, tutaj, tutaj. Temperaturę na grocie mam około 300 stopni, 310. Radę. Pobielimy sobie przewód masowy. O. Biegun dodatni. I oczywiście nasz pin. Można by powiedzieć ID, ale to nie jest ID. Ten rezystorek sobie tak wkomponujemy w ten sposób. I to wszystko, na to wszystko tutaj będzie montowana termokurczka. Mi się wydaje, że będzie całkiem dobrze. Coś w ten deseń. Zawinąłem sobie tutaj z tej strony ten rezystor. Tutaj sobie przyłożyłem do tego pina. W zasadzie ten topnik nie jest tu potrzebny, ale na wszelki wypadek. Ok. Polutujemy to teraz. Na początek ta strona, proszę bardzo. I nasz rezystorek będzie do pinu ID przylutowany. Soczyste luty. No i to teraz trafi w koszulkę termokurczliwą. I mamy, ja tu mam jeszcze takie koszulki. Zobaczę, czy to tutaj wejdzie. Idealnie, no słuchajcie, idealnie.
Przetniemy tą koszulkę, że tak powiem, na wymiar. No nie wiem, ile tu dać, tyle. Damy gdzieś tyle. Zawsze potem można dociąć. Proszę bardzo. I to jest taka forma jakby jednego przewodu. Zobaczcie. O to mi chodziło właśnie. I teraz oczywiście w ruch pójdzie hot. Temperaturka na hocie około 200 stopni. I o to chodziło. O to chodziło. Forma takiego jednego przewodu. Super. To mamy gotowe. Kabel jest gotowy. Tu mam przygotowane dwie termokurczki jeszcze, trochę większe, bo te przewody tutaj są grubsze. Czas na nasz zasilacz. Dajemy tutaj troszeczkę topnika na jednym i drugim pinie, to znaczy na tym przewodzie. I pobielimy sobie te przewody tutaj. Tak jak powiedziałem, troszeczkę na skróty poszedłem, no ale to będzie dobrze pobielone. Jedna strona, tu już mi się kończy ten mój drut. To są bardzo grube przewody. O, i chyba coś, taka forma chyba wystarczy. Potrzebuję następnej partii. To sobie tu odwinę. Pyk. I proszę bardzo. Teraz polutujemy sobie nasze przewody w ten sposób. Z tym, że przygotuję sobie też termokurczkę. Jedną część termokurczki, krótszą, założę tutaj, drugą z tej strony, bo pójdą pewnie na zakładkę później. I do końca, i do końca. Tak. W takiej formie to zrobię. I tu założę również termokurczkę. I również na drugi przewód. Zrobię taką nakładkę później. I jak to się wszystko pokurczy pod wpływem temperatury, to będzie bardzo dobra izolacja. Taka forma tego ma być. Ok. I co? I lutujemy. Działamy dalej.
Zobaczcie, tutaj jeszcze klejem to zostało potraktowane. W środku też jest klej, żeby nam ten kabel się nie wysuwał. Żeby to było zabezpieczone. To jest klej dwuskładnikowy, także on tutaj nam stwardnieje zaraz. Ja odczekam jakiś czas i zaczniemy to składać, tak jak mówiłem wcześniej.
Tutaj w materiale zabrakło tego momentu, jak ja lutuję te przewody tutaj. Niestety mi się tutaj coś wykrzaczyło na moim telefonie. Klej już prawie stwardniał. I pakujemy to do obudowy. Obudówka.
Będzie bardzo proste. Tu mamy spód. Sobie teraz to włożę na miejsce. Tak jak było w oryginale. Super. I co? Skręcamy obudowę. I jak oryginał. I o to chodziło. Ok. Zanim taki zasilacz podłączymy sobie do naszego sprzętu, to musimy sobie go oczywiście przetestować. Przyłożyć po prostu miernik i sprawdzić, czy mamy napięcie na wyjściu, czy jest to nasze 19-20 V. Mamy 20 V i środkowy pin 19,7. Bardzo dobrze. Możemy to podłączyć do laptopa. To nasz laptop. Tu nasze gniazdo zasilania. Może ja sobie tu przygotuję w ten sposób. O. Rozepnę kabelek. O. Podłączymy sobie go do gniazda. I laptop powinien nam po prostu teraz wystartować. Uwaga. Diodka power. Kontrolka nam tutaj świeci. I proszę bardzo. Sprzęt się odpala. Tu zdaje się jest dysk mechaniczny. I cóż. Super. Ja tu trochę przymknę klapę, żebyście nie widzieli pulpitu klienta. I do podsumowania. I proszę. Laptop dostał drugie życie generalnie. W sumie to nie był materiał o naprawie tego akurat laptopa. Ale to był materiał o zmodowaniu takiego zasilacza. Tego potworka tutaj. Tego Della 10-amperowego. Laptop potrzebuje generalnie 6-amperowego zasilacza. Więc spoko. Udało mi się tą końcówkę tutaj przerzucić, tą oryginalną, więc nie ma popelinki z tym. Nie ma tu klejenia. Wszystko jak w oryginale. Dzięki za oglądanie. Komentujcie ten materiał. Cześć i subujcie mój kanał, jak się podobał. Hej!